No halo kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj jestem w nietypowym otoczeniu, bo wyszłam do parku. Ładny dzień, trochę połaziłam dzisiaj, ale generalnie jest ładnie. Co prawda teraz słońce zaszło, ale troszeczkę Wam pokażę, o, gdzie jestem, w jakim miejscu. To jest park, który jest obok miejsca mojego postoju. Jest fantastyczny, jest wielki. I o, proszę, a to jest piękne niebo, które w tej chwili zasłoniło się chmurkami. Słońce gdzieś tam jest, ale go nie widać. Ale nie jest źle. Jest w miarę ciepło. No i było słonecznie. No dobra, ale nie o tym chciałam, bo dzisiaj ciąg dalszy mojej prywatnej wojny, czyli jak walczyłam z paskudnym nałogiem. I dzisiaj jest, mówię, nie jest, a dzisiaj mówię o dniu czwartym. Życie bez papierosów podoba mi się bardziej. Hasełko na dzień piękne, ale coraz trudniej mi to przyznać. Nosi mnie jak cholera. Łażę ile się da, a jak mam dość, to kładę się spać. Chodzenie i spanie to najważniejsze momenty aktualnie w moim życiu. Wtedy nie chce mi się palić i nie jem. Ale, co muszę przyznać z niespokojną dumą, jeszcze się nie złamałam i nie kupiłam tytoniu. Choć przyznam szczerze, cały czas chodzi za mną wizja tylko jednego, tylko jednego papieroska. I nawet skłonna jestem wydać pieniądze na zwykłe papierosy. Co wcale nie jest tanie. Tyle, że znam siebie. Przecież nie kupię w sklepie jednego papierosa. Kupię całą paczkę, czyli 20 sztuk. A jak będzie cała paczka, to spalę wszystko. Może nie w ciągu jednego dnia. Może zostawię na następny. <laughs> Być może. Ale potem, po tym następnym dniu kupię tytoń, kupię maszynkę, kupię papierośnicę, filtry, bletki, czyli wszystko to, co wyrzuciłam 4 dni temu. No, to wolę iść spać, choć wiem, że na tym traci moje życie, bo nie jestem w stanie skoncentrować się na niczym. Ale dam radę, dam radę. Do zobaczenia, kochani. Do zobaczenia. Pa, pa.